Naziemny skaning laserowy umożliwia automatyczny pomiar współrzędnych milionów punktów w czasie zbliżonym do rzeczywistego. Rezultatem prac badawczo-rozwojowych są wykorzystywane w technologii skaningu stalowe kule referencyjne wraz z adapterami do ich stabilizacji. Innowacyjne rozwiązania odpowiadają na potrzeby użytkowników w zakresie stabilnych, uniwersalnych i atrakcyjnych cenowo obiektów referencyjnych, gwarantujących sprawną rejestrację i georeferencję chmur punktów. Przyrządy do stabilizacji kul referencyjnych w formie trójnogu oraz regulowanego docisku stanowią wzory użytkowe objęte prawem ochronnym. Umożliwiają one stabilne mocowanie kul na różnorodnych powierzchniach i obiektach, zapewniając równomierne ich rozmieszczenie w przestrzeni skanowania. Otwieralna stalowa kula z możliwością bezpośredniego pomiaru jej centra technikami geodezyjnymi, takimi jak tachimetria, niwelacja czy metoda GNSS, stanowi innowację produktową zgłoszoną do ochrony patentowej. Geometrię stalowej kuli referencyjnej tworzą dwie rozłączne półsfery. W podstawie kuli zamocowany jest cylindryczny element pozycjonujący z jednoznacznie określonym centrem kompatybilnym z precyzyjnym pryzmatem sferycznym. Adapter w formie stalowego trójnogu służy do stabilnego mocowania kuli na różnorodnych powierzchniach, także podczas pomiaru jej położenia technikami geodezyjnymi. W pełni demontowalna, modułowa konstrukcja adaptera umożliwia jego dostosowanie do lokowania kul również na gładkich i śliskich powierzchniach. Adapter w formie regulowanego docisku umożliwia stabilne mocowanie kuli na wszelkiego typu balustradach, poręczach, belkach czy wysięgnikach o dowolnym przekroju i materiale budulcowym. Próbną serię prototypów przetestowano w warunkach laboratoryjnych i rzeczywistych, wykazując szereg korzyści z ich wdrożenia. Podstawową przewagą konkurencyjną jest pełna funkcjonalność rozwiązań, zarówno w procesie rejestracji, jak i georeferencji chmur punktów. Kluczowe są również ułatwiające transport niewielkie rozmiary oraz ergonomiczna konstrukcja umożliwiająca dowolną geometryczną konfigurację obiektów referencyjnych w przestrzeni. Podkreślenia wymaga także wytrzymałość materiałowa oraz atrakcyjna cena rozwiązań.